Siema. Yy, ogółem to ja już ten film raz nagrałem, ale w taki sposób się pokazał, o, że tak o go było widać. Mm, więc jeszcze raz go wrzucę. No, no dobra. To ja chciałem powiedzieć, że na przykład teraz jestem sobie na hulajnodze, nie? Normalnie. Spokojnie jest poranek i ja, ja chciałem powiedzieć, że będę, y, już naprawiłem ten problem z O B S-em, to będę w ogóle, w ogóle już nie będzie gier na telefon, bo nie potrzeba, bo na komputerze y, po prostu będę nagrywać, nie? No. I no to to ogółem tyle chciałem powiedzieć. Jeszcze więcej będę nagrywać takich filmików, wiecie, takich luźnych, takich jak teraz, co nie? Ale gier też będzie dużo. No ale takich luźnych odcinków będzie więcej. Dobra, to tyle.